Kompromitacja, wstyd, a może nawet celowe działanie prokuratury, aby tylko ktoś uchronił PiS przed jego dalszym rozpadem? Poseł Romanowski po kilku godzinach wychodzi na wolność, a Giertych zaczyna szukać winnych w swoim obozie politycznym, zamiast wziąć się do roboty i działać tak, jak działać powinien od początku. Ale na koniec, na koniec puszczę wam jeszcze materiał, jak to Wąsik i Kamiński są w Brukseli torturowani, poddawani okropnym torturom przymusowego spożywania posiłków, pokarmów. Ale o tym tak naprawdę na końcu materiału. Cześć, ja mam na imię Sebastian i dzisiaj zacznę, no i prawie też skończę na tym, co się stało dzisiejszej nocy. Dzisiejszej nocy nie kto inny jak człowiek, który podcina własną gałąź, człowiek, który gryzie rękę, która dała mu jeść, człowiek, który gryzie płaszcz, który okrył go w momencie, kiedy musiał chronić się na obczyźnie. Człowiek, który nie docenia tego, co, ile i w jakiej sytuacji jego życia zrobił dla niego Donald Tusk. Dzisiaj zaczyna gryźć wszystkich innych, bo nie potrafi popatrzeć na siebie. Marcin Romanowski wychodzi na wolność. Rząd Tuska ponosi ciężką porażkę. Kompromitacja w oczach całej Europy. Kto poda się do dymisji za to bezprawie? Gdzie są te mądre, tępe głowy eksperckie? W ostatnich miesiącach jest dewastowanie demokracji. Ten rząd musi być odsunięty. Pamiętacie słowa Giertycha, kiedy mówił, że szybciej odda mandat niż stanie okoniem do opozycji, iż prędzej odda mandat niż zagłosuje przeciwko dyscyplinie klubowej? No cóż, po człowieku, który najpierw trochę tak okoniem stawał do swojej macierzystej partii L P R, o człowieku, który wszedł z Kaczyńskim w konszachty, później go nawalał i to ostro. O człowieku, który dzisiaj twierdzi, że odda mandat, jeżeli zagłosuje przeciwko klubowi Koalicji Obywatelskiej, ale i tak nie oddaje tego mandatu. Po tym człowieku można się różnych rzeczy spodziewać, ale ja osobiście nie spodziewałem się tego, że zacznie gryźć rękę, która go karmi. To, że Roman Giertych, prowadząc te wszystkie sprawy przeciwko pisowcom, działa tak naprawdę w osiemdziesięciu procentach na rzecz i dobre imię swojej kancelarii i swojego zawodu, to wszyscy wiedzą. Nawet w jego zespole, w którym jest dużo młodych ludzi, którym nie podoba się, jak on prowadzi zespół do spraw rozliczenia PiSu, ci ludzie też mówią, że Giertych robi to głównie po to, żeby jego kancelaria szła do przodu. I nawet jeżeli tak jest, to gdyby Giertych robił to rzetelnie, a nie na kolanie, po prostu na odwal się, to ja bym dalej ślepo przytakiwał, że robi to dobrze. Ale nie mogę ślepo przytakiwać, widząc, co Roman Giertych tak naprawdę zaczyna teraz odwalać. Przez setki godzin pracowaliśmy nad sprawą Funduszu Sprawiedliwości. Od miesięcy czekaliśmy na wnioski o uchylenie immunitetów, które Prokurator Korneluk zapowiadał od marca. Dziś główny podejrzany wychodzi na wolność, bo prokurator krajowy zapomniała złożyć wniosek o uchylenie immunitetu do Rady Europy. Kompromitacja prokuratury krajowej. Nie, panie mecenasie Giertych. Mówię specjalnie mecenasie, bo pan cały czas powtarza, że pan nie jest posłem, jest pan mecenasem, a więc nie, panie mecenasie Giertych. To nie jest efekt działania pani Korn- Korneluk, to nie jest efekt działania Prokuratury Krajowej, to jest efekt poniekąd działania pana, bo pan ciągle krzyczał bodnar szybciej, bodnar to, prokuratura za wolno, mamy więcej, zróbmy to, zróbmy tamto. Nie dawał im pan szans na sumienne, rzetelne poprowadzenie sprawy. Co więcej, pan pisze, że setki godzin straciliście na zrobienie coś, co dzisiaj Prokuratura Krajowa zawaliła. To ja się pytam, gdzie pan był, kiedy trzeba było Prokuraturę Krajową poinstruować o tym, że mają wysłać taki wniosek do Rady Europy? Gdzie pan był, kiedy prokurator krajowy przez trzy miesiące nie wysłała ani wniosku, ani pisma w sprawie pana Romanowskiego? Dlaczego pan dzisiaj zwala winę na kogoś, kogo tak naprawdę pan strofował, kogo tak naprawdę pan zmuszał do szybszych działań, niekonsekwentnych działań? Niestety Prokuratura Krajowa nie złożyła nawet tego powiadomienia. Pewnie wówczas tego listu z Rady Europy by nie było. O jakim liście mówi Roman Giertych? No cóż, dokładnie mówi o liście, który pośrednio złożył obrońca, znaczy bezpośrednio złożył obrońca pana Romanowskiego, a pośrednio chodzi mu o ten list, czyli o prośbę o ustosunkowanie się Rady Europejskiej do posiadanego przez Romanowskiego immunitetu. Gdyby taki list został wysłany na przykład trzy miesiące później, trzy miesiące wcześniej przez szefa zespołu do spraw rozliczenia PiSu albo przez, przez prokuratora krajowego, to nie mielibyśmy faktycznie dzisiaj tego wstydu i zamieszania. Co ciekawe, obrońca Romanowskiego wyraźnie wskazuje, że jego klient ma immunitet, a co do zasady potwierdza to przewodniczący Zgromadzenia Rady Europy, a tym samym jego klient wychodzi na wolność, co jest zaniedbaniem Prokuratury Krajowej, faktycznie jest i ktoś powinien głowę tam podłożyć, ale nie ma mojej zgody na to, żeby dzisiaj Giertych oskarżał Prokuraturę Krajową, którą on strofował do dalszych działań. Skoro jest takim wybitnym mecenasem, to dlaczego nie przewidział takiego kroku i nie mówił do prokuratura, do prokuratora krajowego: stary, jeszcze ten wniosek złóż, stary, napisz jeszcze ten pism. On tylko do przodu, do przodu, do przodu. To jest taki Ma- Marcinkiewicz, yes, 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 a później a chuj, zobaczymy co dalej. Naciski Giertycha na prokuraturę nie mają za wiele nic wspólnego z tym, że trzeba rozliczyć PiS, a jedynie z tym, że Giertych jako mecenas dostarcza sobie i swojej kancelarii dużo roboty. Takie jest nie tylko moje zdanie, panie mecenasie. Tak też uważają pana koledzy i koleżanki z pana zespołu. Najważniejszym w całym tym procesie jest to, że Romanowski wychodzi na wolność, zanim został jeszcze tak naprawdę aresztowany, a jest to nic innego jak kompromitacja prokuratury, zespołu Giertycha, jak i całego obozu koalicji piętnastego października, gdzie ja też czuję się dzisiaj skompromitowany i jest mi cholernie wstyd. Jest mi cholernie wstyd, że Ziobro ma trochę racji w tym, co pisze w następującym twicie. Premierze Donald Tusk, tobie nie Na, to, tobie nie na prawdzie zależy, ale na całkowitym zniszczeniu opozycji. Jesteś opętany zemstą i sięgasz po każdą niegodziwość, złamiesz każde prawo, by tej zemsty spróbować dokonać. Były wiceminister sprawiedliwości Romanowski to kolejna ofiara twojego reżimu koalicji trzynastego grudnia. Dobra, nie czytam tego dalej, bo naprawdę mnie agresja wzbiera i nie chcę tego czytać, bo mnie szlag trafia, bo przynajmniej w dwóch słowach, które tu przeczytałem, Ziobro ma rację. Zasadniczo się z Ziobrą nie zgadzam. Zasadniczo wiem, że on kłamie, oszukuje, wiem, że wykorzystywał swoją władzę do niszczenia ludzi, którzy byli mu niepochlebni. Wiem, że wykorzystywał swoją władzę do niszczenia znajomych znajomych. Wystarczyło, że ktoś ze znajomych był w PiSie, a jego przeciwnik nie był za PiS-em, był ten człowiek już niszczony, dlatego nie wierzę Ziobrze w ani jedno słowo poza tym, że napisał: opętany zemstą. Oczywiście Ziobro strzela ślepakami na prawo i lewo, a nuż kogoś trafi. I tym razem źle trafił. Tu nie chodzi o Tuska, że Tusk jest opętany zemstą, bo Donald Tusk, tak za przeproszeniem, ma w dupie tą zemstę. Opętany zemstą, jak sam o sobie i wielu ich przy-, jego przyjaciół mówiło, jest nie kto inny jak Roman Giertych. I to Roman Giertych dzisiaj ponosi polityczną odpowiedzialność za to, co się stało w prokuraturze z panem Romanowskim. Czy Donald Tusk chce zemsty? Nie. Donald Tusk, tak samo jak ja, chce rozliczenia. My chcemy rozliczyć tych wszystkich, którzy kradli, przekraczali uprawnienia, wykorzystywali niegodnie i nie po ludzku czasami swoje stanowiska. To chyba dobrze, że chcemy rozliczenia, a nie ślepo nazywamy wszystko zemstą. No chyba że się mylę i macie wy i wy macie inne zdanie w tym zakresie, więc proszę was, napiszcie mi w tym momencie w komentarzu, czy macie inne zdanie na ten temat. Jeżeli tak, super, jeżeli nie, jeszcze bardziej, ale po tym jak napiszecie, nie zapomnijcie, że ten film będzie szedł szeroko tylko dzięki temu, że polajkujecie go, a także zasubskrybujecie kanał. Dzięki i wracamy do filmu. W kręgach koalicji piętnastego października są ludzie osadze, oczadzeni nienawiścią. Jest ich wielu, bo wielu ludzi z koalicji piętnastego października dostało od pisowców po dupie i paradoksalnie ja od pisowców też dostałem po dupie i to cholernie dostałem po dupie, łącznie z tym, że straciłem lwią część swojego majątku przez to, że nie byłem w PiSie, a krzyczałem, że PiS to złodzieje.
Niestety Roman Giertych jest za tak wielką mgłą nienawiści, że naprawdę ciężko mu jest zauważyć, że jego ruchy, naciski są bardzo często niemerytoryczne i nierzetelne, a są tylko i wyłącznie kierowane splendorem medialnym. Czasami jego ruchy są naprawdę dziecięce i nie chce mi się ich komentować. Natomiast muszę wam przytoczyć tweet pana Goska. Goska, który jest na pewno kolegą, który w kolejce do e, aresztu już, że tak powiem, szykuje szczoteczkę, pastę i ręczniczek. I Gosek prędzej czy później z innymi kolegami z PiSu, Solidarnej Polski, czy tam Zjednoczonej Prawicy, nieważne, wyląduje w areszcie. Mam nadzieję, że na dłużej niż Romanowski, ale Gosek napisał tweet dla was. Donald Tusk i Adam Bodnar oraz waszych pomagierów z neoprokuratury zaczyna się bez, zaczynają się bezsenne noce. A później nad Polskę wyjdzie już słońce. Pan już do Brukseli, panie Tusk, nie ucieknie. Jak na Goska? Delikatnie. Naprawdę jestem w szoku. Zdziwiłem się, że Gosek potrafi być taki wyważona, wyważony. Czyżby coś wisiało już takiego poważnego nad nim? Oczywiście stare przysłowie mówi, że śmieje się ten, kto śmieje się ostatni. Pewno sprawa Romanowskiego to tylko małe potknięcie na drodze do rozliczenia pisowskich przestępstw, ale i tak jest to mega wielka wtopa wizerunkowa, którą PiS teraz rozdmucha na cały świat. Minister Sprawiedliwości, prokurator generalny Adam Bodnar zdecydował o niezależnym zbadaniu kwestii funkcjonowania immunitetu członków Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy bez powiązania z analizami prowadzonymi w tej sprawie przez Prokuraturę Krajową. Nie wiem dlaczego, ale jakoś mi dziwnie z tym, że minister Bodnar otrzymał pozytywne opinie od osób, którym zlecił. Powiem wam tak, ja osobiście wiele lat temu byłem w kilku sporach prawnych, gdzie także prosiłem o wykonanie opinii prawnych i ja dostawałem opinie prawne o sto osiemdziesiąt stopni inne od tych, które przedstawiała druga strona sporu prawnego. Więc powiem wam jedno. Nieważne, jaką chcecie opinię, prawnik jest zawsze w stanie ją napisać, bo polskie prawo i europejskie jest tak kurewsko skomplikowane, że jego interpretacja przez dwie osoby daje trzy opinie prawne. Ja osobiście wierzę, że pan minister Adam Bodnar nie zrobił nic celowo. Był niestety pewno naciskany, był pod presją. Jest to jego pierwsza, ale bardzo cholernie duża wtopa. Natomiast ja po ośmiu latach rządów PiSu daję panu Bodnarowi drugą szansę, bo on na to zasługuje, bo jest na pewno wyważonym i dobrym ministrem sprawiedliwości. Sprawa Romanowskiego ma jeszcze jeden aspekt niezależności sądów.
Dzisiaj w nocy sąd pokazał, iż jest naprawdę niezależny. Nieważne, czy podejmował decyzję pisowca, czy kogoś z koalicji piętnastego października. Sąd rozpatrzył tą sprawę, tę sprawę tak, jak rozpatrzyć powinien, czyli niezależnie, bez żadnych nacisków. Moim zdaniem, mimo iż Romanowski wychodzi i boję się, że będzie mataczył, to cieszę się, że sąd go wypuszcza, dlatego że sąd pokazał, iż jest niezależny i nie ma nacisków partyjnych, że dzisiaj w sądach nie jest tak jak kiedyś, że jak stawał naprzeciwko pisowiec i ktoś z lewicy, to co do zasady sąd zawsze orzekał na stronę pisowców. Dzisiaj prawo wróciło do sądu, a sprawiedliwość jest tylko dla tych, którzy potrafią o nią zadbać. I jeżeli prokuratura nie potrafiła zadbać o to, żeby dopełnić wszystkich kroków i żeby sprawiedliwość dopadła tych, którzy łamali prawo, to dzisiaj nie jest to wina ani Bodnara, ani sądu. Jest to faktycznie wina tych, którzy prokuraturą kierują i nad prokuraturę naciskają. Prokuratura dzisiaj powinna przejść oczyszczenie, takie katarzis, które spowoduje, spowoduje, że ludzie oczadzeni żądzą władzy, ludzie oczadzeni takim lub innym podejściem do drugiej strony, czyli na przykład do przestępcy, nie będą zasiadać w prokuraturze. Tam musi wrócić zdrowy rozsądek, bo jeżeli nie będzie zdrowego rozsądku, to sprawy takie jak z Romanowskim będą się powtarzały coraz częściej i jedną z tych spraw może być Wąsik albo Kamiński. Natomiast zanim przejdę do sprawy i do pokazania wam materiału wideo, materiału wideo, na którym ewidentnie widać tortury pana Wąsika i Kamińskiego, to muszę wam powiedzieć, film ma sceny drastyczne. Wąsik i Kamiński są tam naprawdę, no nie chcę mu używać mocnych słów, ale materiał może wywołać w was mdłości, bóle głowy, nie wiem, dreszcze. Dlatego zanim włączę wam ten materiał, to pamiętajcie, subskrybujemy, komentujemy, lajkujemy i Wąsika Kamińskiego do paki wysyłamy już za chwilę. Że są oczywiście, no dobra, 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 oczywiście żartowałem, że są to sceny drastyczne. Ale tak na serio, z drugiej strony, to dla mnie osobiście jest drastyczny fakt, że ci faceci, którzy dzisiaj sobie w słońcu bruksels-, w brukselskim słońcu piją piwo, jeszcze chodzą na wolności, bo oni powinni już siedzieć. Skazańcy, którzy dostali prawomocne wyroki, wychodzą, bo Andrzej Duda postanawia drugi raz ich ułaskawić. Ja osobiście postanowiłem zrobić małe wyliczenie, ile Kamiński i Wąsik mogą wypić piw za swoje uposażenie europarlamentarzysty. I co ciekawe, dziesięć tysięcy euro plus minus netto, które oni dostają, versus dziesięć tysięcy złotych, które by dostawali jako polscy parlamentarzyści, wystarcza w Brukseli na, ty-, na siedem piw więcej. Za uposażenie posła, europosła Wąsik lub Kamiński mogą kupić sobie czterdzieści piw dziennie. Za uposażenie polskiego parlamentarzysty trzydzieści trzy piwa dziennie. Czy to jest wielka różnica? No kurde, nie wyobrażam sobie, żeby ktoś wypił dwadzieścia litrów piwa dziennie. No może są jacyś geniusze, ale wydaje mi się, że ani Wąsik, ani Kamiński nie są takimi geniuszami. Oni co prawda zginęli z polskich mediów, ale w brukselskim słońcu naprawdę się pięknie ogrzewają. No dobra, na dzisiaj koniec, chyba że będą jakieś nowe fakty w sprawie Romanowskiego, to postanowiłem, że dzisiaj, tylko ze względu na sprawę Romanowskiego, zrobię mały update w formie szybkiego update'u vlogowego wideo. Jeżeli nie, to widzimy się już jutro. Na razie, cześć Wam.